To chyba nasz ulubiony dworzec ostatnio. Tak naprawdę nie ulubiony, bo najbliżej domu. Natomiast dzisiejszym sponsorem wycieczki jest ta oto kobieta. <laughs> Tutaj, o. Nie no, żartuję. Też wydam dużo pieniędzy. Ale to na jedzenie, to dlatego. Gdzie idziemy dzisiaj?
To nie są tłuste włosy, moi kochani, to są umyte włosy, które jeszcze nie wyschły, bo niestety budzik mnie zawiódł, mimo że był ustawiony 10 razy.
A coś z busiarza.
Nie wiem, smród?
Słuchajcie, zostałem troszkę zaskoczony. Podjechały przewozy regionalne. I tak mówię, kurde, no diesel. No diesel! Szynobus na diesla. To jest pkp Intercity. Oj, taka ciekawostka wam powiem, bo dotarliśmy do Parku Agrykola, gdzie niby to wszystko ma się dziać. Jak się nazywa to wydarzenie?
Hanami.
Hanami po prostu. I hanami ogólnie to jest jakby celebrowanie, takie piknikowanie przy kwiatach kwitnącej wiśni. Ale
Ale.
<laughs> ja tu nie widzę kwiatów kwitnącej wiśni.
Ej, patrz, oni już tam ćwiczą! Oni już tam ćwiczą!
O, już Weronika się odpala, uwaga. Generalnie o tej porze to ludzi prawie nie mam, bo chyba tylko takie nerdy jak my przyjeżdżają na 10 na otwarcie. Tak, tak. Ale Niigata Onigiri jest, którą wam kiedyś polecałem.
Jezus, jakie to jest ekstra.
Chyba też na vlogu, nie jestem pewien. I właśnie
Będziemy jeść.
onigiri.
Najpierw ciągniecie pól.
Pul. <laughs> Tych pul to są wszystkie, wiesz? A nie, jedno tylko.
Cicho.
Dobra.
No, z jajeczkiem. Dobrze widzicie, to jest jajeczko, ono się rozlewa w ryżyk.
Super. Onigiri ogólnie są takie Bardzo popularne w Japonii kulki ryżowe z wkładem. Robione są w ten sposób, że jakby tak jak widzieliście w opakowaniu, ten płatek nori jest całkowicie odizolowany od ryżu, żeby był nadal suchy i taki kruchy, żeby nie zaciągał wilgoci z ryżu. Są takie specjalne folie, które właśnie zdejmujecie na 3. No i ta kulka ryżu w środku zawsze ma jakiś tam wkład. Weroniki ulubionym z Niigata onigiri są bataty. Ja uwielbiam bongo. To, co właśnie widzieliście na nagraniu.
A to jest największa.
Tu ma pani 50,
A te po 50 na 50 to ile są?
po 75.
Pan mówił, że ogólnie zajmuje się tym od 50 lat, jako dziecko wsiąkł w tą kulturę samurajską i tak się tym zajmuje. A tam zbroję sprzedaje w cenie, w której ją kupił. Uwaga, za 3000 euro. Chociaż cena rynkowa jest dużo wyższa i się pytam, dlaczego tak nisko w takim razie. On mówi, że musi zrobić miejsce w domu, żeby dobrze żyć z małżonką, bo ma jeszcze 4 inne takie, czy 5.
Tak. Tak.
No i Weronika sobie kupiła lalkę. Że taka sytuacja. Idziemy popatrzeć na taniec.
Ambasadorów Yosakoi od gubernatora prefektury Kochi.
I przy okazji wam to pokażę, bo dlaczego by nie.
Mamy dzisiaj również
Jako ciekawostkę wspomnę, iż taniec ten jest inspirowany ruchami ciągnięcia sieci rybackich, falami morza i innymi motywami związanymi z rybactwem. Sam utwór stworzyli rybacy na Hokkaido, a najbardziej obecną jego wersję stworzył w 1988 roku Takio Ito. W 1991 roku liceum Wakkanai, miasteczku najbardziej położonym na północy Japonii, powstała choreografia do utworu Takio i zapoczątkowała taniec, który właśnie oglądacie. Rok później uczniowie dostali honorowe wyróżnienie na Narodowej Konwencji Nagród Tanecznych i Muzyki Folk, a w 1993 przyznano im Grand Prix premiera Japonii. To sprawiło, że taniec ten stał się rozpoznawalny w całej Japonii, a obecnie nawet na świecie.
Będą strzelać z łuków. A ja sobie wziąłem właśnie ramenik z tego menu Musashi. Zobaczymy, co to warte jest. Generalnie rameny na takich eventach są mało warte, ale...
Bardziej niż ja? To chyba niemożliwe.
Zapraszam serdecznie. Zapraszam do na Bokserskiej 35, mam sklep stacjonarny. Serdecznie.
Dokładnie, bo to też jest koza. Niestety albo stety chłoni po prostu, więc to malujemy coś takiego.
Trochę mi się przypomina ten gościu z Bełchatowa.
Dzień dobry, nie ustajemy w realizacji naszego programu artystycznego.
Autko to i to ja? Wpadliśmy na śniadanie właśnie. Jo, ale ludu tutaj jest, kurde.
Rożki z mięsem 3.
Makaron jest cudowny.
Dobrze, czyli 29 i 30, 59.
Słuchajcie, z racji tego, iż Weronika chciała sobie popatrzeć na duperele, a słyszałem, że są tu gdzieś Jaki Kingu. O, idę spróbować ich znaleźć. To nie będzie proste.
I matcha takiego ryzją. Dosypiemy śnieżku.
O.
Mleczko też lejemy.
Nie, starczy.
Dla mnie również ten zestaw.
Słuchajcie, Weronika stoi w kolejce po takoyaki. I tak sobie stoi. Ruszyła może 5 metrów.
Gniję w tej kolejce, ewidentnie.
Przyniosłem ci jedzenie, żebyś nie umarła z głodu. Powiem wam, że zastanawiałem się, dlaczego w Łodzi są dużo rzadziej takie eventy. Odpowiedź jest bardzo prosta. Jest za mną. Jakby frekwencja tutaj, a frekwencja w Łodzi to jest dzień do nocy. Tam jest zdjęcie wziął?
Tylko weź trochę aparat na chwilę. Nie siebie, tylko aparat. Skosztujemy. Teraz jestem zadowolona, bo
Uważaj, bo to gorące. Ale to się powinno jeść gorące.
boję się.
Właśnie chcemy się przenieść z powrotem na tą pierwszą lokalizację, bo byliśmy na... Co to jest? Festiwal...
Jedzenie. Targ śniadaniowy.
A, targ śniadaniowy, no. I jakoś tak po japońsku było sporo dzisiaj. Natomiast słuchajcie, to jest taki tłum, że w ogóle transfer danych mi nie chodzi. Z zasięgu prawie zero, a mój telefon rano, jak startowałem o 7 miał 100%, obecnie ma już 20, jest 15. Po prostu brak zasięgu i jego ciągłe poszukiwanie transferu danych zjada baterię w oczach. Teraz wam opowiem o pewnej abstrakcji, słuchajcie, bo zabukowałem Bolta. Nie wiem, na ile było widać, ale gościu generalnie stoi tam, skąd my przyszliśmy, żeby dostać zasięg, żeby zamówić Bolta. Pytanie, czy on ma internet.
Dziękuję ci bardzo, to wszystko.
Weronika chciała tu przybyć na konkurs cosplayu.
Super. Możesz schodami już zejść, żeby się nie, wiesz.
Właśnie ją to kręci. Mnie to kiedyś bardziej kręciło, ale szczerze mówiąc, są niektórzy naprawdę bardzo utalentowani.
Okej. Dalej mamy, to kojarzę, Demon Slayera. Jest to Oliwia w przebraniu Nezuko. Dzień dobry, tu Max i Chloe z Life is Strange.
Jesteśmy partnerami w zbrodni? W czasie.
Dokładnie. No to co? Dobra. To all of you American girls, it's up to be part of the world around you.
Okej. Było to połączenie kartonu i pianki Ewy i było to malowane. Więc tutaj jest na przykład, to jest z kartonu, jak i to, a tutaj jest część z pianki Ewy. No i było to malowane taką techniką, że to była najpierw czarna farba, potem srebrna, żeby to nadało efekt takiego metalu, takiego, no. No.
Okej. Więc jestem Nevia i cosplayem zajmuję się od 7 lat, a to jest dopiero mój pierwszy debiut na scenie. <laughs> Jak widać, strój jest kupiony, ale zrobiłam wiga cała sama. Oczywiście Sucrose jest wielką fanką alchemika Albedo, która, można by rzec, jest zakochana po cichu w nim.
Cześć, nazywam się Ania, ale dzisiaj jestem tutaj jako Shinobu i jestem zabójcą demonów. Więc to jest moja ulubiona postać z Demon Slayer. Cosplayem zajmuję się ostatni rok, ale to jest też mój pierwszy raz, kiedy biorę udział w konkursie. I bardzo miło wszystkich was poznać. Dzięki.
Inazumie, jaka tylko może być. Co do stroju, no to jest kupny, ale broń robiłam sama i jest całkowicie rozkręcana. Jest to kij od mopa. Więc jak Toma się zmęczy walczeniem z potworkami, to od razu może iść sprzątać. Bo go pokonałam.
Powiedz, kim jesteś i dlaczego taka postać.
I kocham Deidarę.
Super, dziękujemy, Marysiu. Wróżę ci super przyszłość cosplayową.
Ej, proszę za słodko. Spróbujemy sobie.
Skąd ty to ciastko dorwałaś? Tam, stamtąd.
Ej, ładnie, to jest od Moi. Moja wystawiała takie ciasteczka.
A to widziałem.
I jest ciasteczko o smaku maci i już wam pokazuję, moi drodzy. Ciasteczko, bo ja byłam bardzo zszokowana. Ciasteczko o smaku miso. I zaraz zobaczymy, czy hot, czy not.
Słuchajcie, event miał się skończyć, nie wiem, 17, 18, jest 16:30 już.
O, proszę bardzo.
Ja dziękuję na razie.
No ale musimy, no nie, musimy razem, no nie, no bo to jest degustacja.
Czekam na twoją reakcję. Czekam na twoją reakcję. Czemu razem? A jak mnie otrujesz?
Na raz, dwa, trzy. Orzechy?
Nie czuć tego miso tak.
No jakoś nie.
Czuć orzechy.
Ale teraz mamy lepsze ciasteczko, bo o smaku maci. Uuu, not bad.
Słuchajcie, odnoszę wrażenie, że Weronika, ta oto tutaj obok, ma fazę teraz na opróżnienie tej torby, którą nosi cały dzień, bo ją ręka boli, nie? Po prostu przerzuci to do żołądka.
Nie. Nieprawda. Po prostu o, to jest serniczek sakurowy i dlatego po prostu, o, zobacz, no.
Nie, co tam masz? Tak.
Co? Nie? Dam ci cały kawałeczek.
No, na to czekam.
Zobacz, bo tu jest chyba macia w dole, nie?
Na to czekam. Dawaj.
Ja właśnie
O, powiem wam, że poszliśmy sobie na spacer do Łazienek. Tak naprawdę na przystanek idziemy, ale przez Łazienki. To jakiś protest się dzieje, czy coś, nie wiem, co tu się dzieje. A to jest pochód.
My tak to nie przejedziemy, Damian. Zobacz, tutaj
Widzę. Wiesz co to jest? Pochód odnośnie wojny na Ukrainie. Przynajmniej tak wygląda, jak pochód odnośnie wojny na Ukrainie. Widziałem ukraińskie flagi. Od razu wszystkim mówię, którzy będą chcieli za chwilę powiedzieć, że o Jezu, dlaczego nie zwiedziliście Łazienek? Nie było to w naszym planie dzisiaj. My przez te łazienki tylko przeszliśmy i nasz cel jest zupełnie inny.
O Jezu.
Jedzonko. Tutaj gdzieś stoi nasza limuzyna prywatna. Dobrze w sumie, że się nie skusiłem na żaden alkohol, bo przez ten protest zamknęli nam ulicę i autobusy nie jeżdżą. O, stoi. Cześć limuzyno. Tam. O, już trochę poobijany. No i dobra, limuzyna nas przywiozła. W sumie sami się przewieźliśmy. Idziemy obczaić restaurację, którą kiedyś gdzieś widziałem. Jakiegoś polecenia kogoś, nie pamiętam nawet kogo. To jest najzabawniejsze w tym wszystkim. Nazywa się ona Shogun. Myślałem, że jest gdzieś bardziej w centrum. Ona jest tak w osiedlu na obrzeżach Warszawy, już w stronę Piaseczna. Cały myk polega na tym, że jest to restauracja z tradycyjnym japońskim yakiniku, czyli tym grillem w stole. Ci, co oglądali moje odcinki z Japonii, to w pierwszym odcinku pierwszego wieczora z Emilem z Pozdro z KRLD, a także obecnie Aiko i Emil, właśnie byliśmy na takim grillu.
Martwi mnie trochę to, że tu jest wszystko.
对啊，你看这个装基础，它就是那个番茄汁啊，我觉得它就是又它的这刚烤的还有点微甜。
Weronika poszła do toalety. No ja to chyba zaraz zacznę grillować normalnie. Już się nagrzało pięknie.
走工坊2年，没想到还来那么多。不会烤，哎，算了，让他烤一下。
Dzięki, smacznego.
O?
To dla mnie.
Nie odwracasz.
I które wyglądają na to jakieś, nie wiem.
Limuzyna odstawiona. Jesteśmy w centrum. Weronika coś mówiła, że chce zajrzeć do koleżanki. W ogóle w Warszawie jest bardzo dużo takich miejsc, gdzie albo są ściany pomalowane, tak jak taki tutaj, no można to nazwać muralem, albo są plakaty wyrażające naszą niechęć co do wojny na Ukrainie, o, tak bym to powiedział. I poparcie dla narodu ukraińskiego. W Warszawie tego jest naprawdę dużo. Dużo więcej niż w Łodzi. <laughs> Ja pierdykam, co gościu tych balonów targa. To absolutna masakra. Tu się zamotał pod drzewem. Idziemy sobie Chmielną, bo Weronika chciała iść na bubble tea. I Weronikę pochłonął stragan z książkami właśnie. To grube to ja.
Mam takie same cycki ma.
Mhm. Tylko oczy się nie zgadzają.
A to ja, a to jestem ja.
W ogóle tutaj na Chmielnej, przy Nowym Świecie, jest masa knajp z bubble tea. Ale Weronika ma jakąś taką swoją ulubioną. W sumie prawie na koniec Chmielnej zeszliśmy.
You must be blinded by the lights. We came to shine here. Watch it look daytime in the night. We bring the vibes here. We full of life, you keep the change, keep the change. They hate and say we went and changed.
To powiem wam, że pomimo, że to jest budynek Komunę przypominający. To być w Warszawie i nie nagrać Pałacu Kultury i Nauki to grzech normalnie. Szukamy przejścia. Dawno tu nie byłem, nawet nie wiem, gdzie tu jest przejście teraz.
No nie mam.
Słuchajcie, zdechła mi bateria. Dziś przepiłem trzecią. Nie wiem, czy zdążę skończyć. Ale to było na tyle. Właśnie zjeżdżamy na peron na pociąg, który przyjedzie za 5 minut. I do domu. O, cześć gołąb.
Waleczny jak or.
Siema.